Że tak to ujmę. Był Szczypson, nie ma Szczypsona, teraz to jest mój kanał. Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem oczywiście stary Szczypson i teraz to jest mój kanał. Przejmuję to wszystko, koniec tematu. Z tego powodu, że przeniosłem się na ten świat tutaj, gdzie oni wszyscy sobie żyją, prawda? I to jest moment idealny na to, żebym przejął także kanał. Ja oczywiście nie mam złych zamiarów. To nie tak, że ja tutaj, prawda, teraz jakoś wymyślam i że ja tutaj chcę być jakimś złym człowiekiem czy coś. Ale po prostu wiecie, jak wygląda sytuacja. Muszę się nacieszyć tym, że tu jestem, bo kiedyś miałem swój kanał, kiedyś, kiedyś, jak byłem, prawda, no, młody. Ale no Jezu, jak to wygląda piknie, piknie strasznie to wygląda. Ja, no nie wiem, to co się tu wydarzyło, te groby tam, Jezu, zaraz o tym pogadamy, ale zanim to, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ łapka w górę to jest coś bardzo, bardzo ważnego, więc koniecznie łapeczka w górę musi być. Dodatkowo możecie zostawić subskrypcję tutaj, prawda, dla Szczypsona, ponieważ, no jak ja kiedyś miałem kanał w tej innej czas czasoprzestrzeni, prawda, to, yy, no miałem milion subów, więc pomóżmy mu też wbić milion. To będzie super, się historia powtórzy i będzie super fajnie. Ale nie przedłużając to, słuchajcie, słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Musimy tutaj, prawda, im pomóc jakoś, ponieważ tutaj jest, prawda, rękawica, o której usłyszeliście, prawda, taka rękawica, co wszystko, prawda, puści z dymem. Puści z dymem także tam, prawda, ten piąty grób, mam nadzieję, że to jest, nie wiem, właśnie też się nad tym zastanawiam, o co z tym chodzi. Nie wiem, czy w ogóle, czy, nie wiem, czy w ogóle Szczypson to zauważył, ale sytuacja wygląda tak, że ja go ani razu nie mogę tu spotkać, ja bardzo bym chciał spotkać sam siebie, prawda, yy, bo to by było bardzo spoko, a tak tu nie mogę niestety, ponieważ sytuacja wygląda jak wygląda. Ale jest, prawda, cztery groby są, prawda. To samo, co było na tamtym świecie u mnie, co widzieliście zresztą u Milki, bo ja tam pamiętam, że ona tam była, coś, coś tam kminiła i ściągnęła mnie tu w ogóle, nie wiem po co, nie wiem po co, nie podoba mi się to, ale muszę z tym żyć. Dobra, jest P, tam wtedy pisało Palion, tu pisało Dave, tu pisało Milki, tu pisało Kloc, więc by się literki zgadzały, prawda? Ale tu nie ma tabliczki, ja się tego boję fest, boję się tego fest. Ale to nieważne w każdym razie, bo to już nie dotyczy mnie. Ja przeżyłem te czasy, yy, to dotyczy tego nowego, więc, prawda, łapka w górę może go ocali, ale no nie daję, nie daję słowa. W każdym razie, słuchajcie, sytuacja wygląda następująco, ponieważ y, musimy, prawda, dać jakiś znak od siebie, że my tutaj, prawda, żyjemy, ponieważ no nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Ja aktualnie, widzicie, jestem sam na serwerze, nie ma nikogo więcej poza mną, więc muszę tutaj jakoś sobie, prawda, poradzić. Y, mam, mam w sumie średnie itemy, bardzo, bardzo średnie itemy mam, bardzo, to jest, to jest, aż mi jest smutno, ale ja nie mam czasu teraz na to, żeby zbierać itemy, jak ten świat zaraz może runąć, a ja skoro tu jestem, to ja też mogę runąć, więc ja muszę znaleźć jak najszybciej sposób, żeby się stąd wynieść i mieć święty spokój, ale jakoś im pomogę, mam nadzieję. Dobra, tu jest mój stary dom. Jezu, jak ja ten młyn lubiłem. To było coś pięknego, naprawdę. <coughs> Przepraszam, bo mi lekko, prawda, zakurzyło się. Dobra, nieważne.
Sytuacja wygląda tak, musimy jakąś informację tu zostawić po sobie, więc to jest, o prawda, co to tu pisze? Witaj, zapraszam cię na mikołajkową kolację. Jak dzisiaj jest, nie wiem, który, który dzisiaj jest, czekajcie, muszę zobaczyć na kalkulator, e, znaczy kalendarz. E, osie, ósmego grudnia, jak to było dwa dni temu, to przecież jak, jak, jak zapraszam, to, to już nieaktualne, dobra, ściągam to, niepotrzebne to tu jest nikomu. Dobra, nieważne, czekajcie, bierzemy, bierzemy jakąś ten, y, no nie, no nie mogę sam siebie okradać, chyba nie, czy mogę, no nie, no w sumie sam siebie to mogę. Dobra, to okradamy coś, nie wiem, bierzemy to, o, co to, to tym nieśmiertelność, nie, dobra, to niepotrzebne. E, o, ale ten kilof to mnie tu, prawda, cuci, prawda, chyba se go wezmę. A, a wezmę se, a czemu nie? Dobra, mamy kilof, to już jest jakiś progres, prawda, ale musimy zostawić po sobie jakąś informację tutaj, że w ogóle my tu byli, że w ogóle, prawda, wiemy, co się tu dzieje i tak dalej, i tak dalej, więc e, wydaje mi się, że najlepiej będzie, no nie wiem, tu chyba to zobaczy, tak mi się wydaje. Albo wiem, albo wiem. Tablica ogłoszeń tu kiedyś była, jak dobrze pamiętam, to gdzieś tam. Dobra, tam pójdziemy sobie, zobaczymy tą tablicę ogłoszeń. Tam coś zostawimy, jakąś informację i będziemy, prawda, mieli perfekcyjny dostęp do nich. Dobra, Jezu, jakby to było wczoraj, tak to wygląda pięknie wszystko. Tu, tego też pamiętam, on tu krążył dniem i nocą, a w szczególności nocą, jak widać. Dobra, ale niestety skrócę twe cierpienia, koleżko sympatyczny. Dobra, tablica ogłoszeń. E, posz... O kurde, jestem poszukiwany. No nie może być. Dobra, czekajcie, zgłoszę się. E, halo, halo. E, to ja, stary S. E, mam bunkier. Nie da... O kurczę, nie, tu nie zmieścimy. Niedaleko. Albo y, mam bunkier y, tu, tu w tej wiosce, o. Wiosce. E, może być, ale o, nie mam jedną tabliczkę. Dobra, nieważne, przyznaliśmy się, w każdym razie zostawiliśmy info, że, że my tu są, prawda? Ale dobra, czekajcie, bo jest ważna sprawa, ważna sprawa. Bo muszę wam wytłumaczyć jedną bardzo ważną rzecz, bardzo prostą i, prawda, niesłychanie ważną. Ponieważ tak, jak widzieliście, ja sobie śledziłem sobie kanał Szczypsona wczoraj i widziałem, że on w ogóle nagrał odcinek jakiś taki, że, że ten, jak to się mówi, że tam, że mu zrobiłem jakieś przejście podziemne. No i prawda, no, no nie będę ukrywał, zrobiłem, ale... Ale to jest, zostało totalnie źle odebrane. To ja je zbudowałem, ponieważ potrzebowałem, prawda, jakiegoś y, takiego wyjścia, bo mi przysypało górę, ale teraz ogarnąłem, że można normalnie wyjść. Tylko wtedy ja się bałem to odsypywać, bo nie wiedziałem, co mnie tam spotka. Teraz już wiem i teraz już mi niepotrzebne jest to przejście, ale dobra, czekajcie, musimy to znaleźć. Kaj to było? Jezu! To jest tu gdzieś. Nie, proszę, proszę, nie chcę to łączyć do tamtego. O nie, popatrzyłem się na niego. O, chyba, chyba nie, chyba nie, dobra. Czekajcie, mam łopatę, mam... O Jezu, ile was jest? Kurde, nie można tak, nie można czekać. O Jezu, nie, proszę, zostawcie mnie. Dobra, chodźcie tu, chodźcie tu, robię was solo. O Jezu, ten jeszcze strzela do mnie. Dobra, czekajcie, teraz uciekamy, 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 tu, murowanko, murowanko, pum, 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 dobra.
No, dobra, jestem bezpieczny, dobra. Super, dobra, jesteśmy tutaj w tym miejscu. Dobra, mówimy tutaj o tym przejściu oczywiście. Dobra, rozwala, znaczy rozwalamy, jakie otwieramy. Otwieramy to przejście i prawda, no nie wiem, ja z tego przejścia to jestem tak dumny, naprawdę przysięgam, nigdy nic piękniejszego nie zbudowałem. Chociaż może troszkę ten dom, do którego jest ten podkop zrobiony, to może tak wyglądał. Ja w ogóle tak swoją drogą, to jak ja tutaj kiedyś, prawda, budowałem, to tego domu nie zbudowałem, więc, więc widzę, że, że ten nowy Szczypson to ma jakieś w ogóle nowe, nowe wyobrażenia tego wszystkiego. Ale dobra, nieważne, idziemy tam do niego. Musimy tutaj, prawda, zobaczyć, co, co tutaj jest, prawda, nie, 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 nie hano. Bo wydaje mi się, że musimy tutaj też jakąś informację zostawić od siebie, prawda? Jezu, co ty tu robisz? Kurde, dlaczego? Nie, on tu schodzi na dół. Jezu! Czekajcie, tu go załatwimy. Ha! Ale żeście wkopał jak dzik w maliny. <laughs> Jezu, o, od razu klepany jest. Raz, dwa, trzy, o Jezu, perełkę dał. Perłę nam dał, ale dobrze, dobrze, dobrze. Będziemy mogli znaleźć, prawda, jak to się nazywa. Yy, ten. O Jezu, co ty tu robisz? Weź tam się, uspokój. Co? Dwóch, dwóch jest. Dwóch jest, co to? Tu jeszcze Spider-Man. Spider-Man. Nie, nie, to zginę znowu. Dobra, uciekamy tu, uciekamy tu, zamurowuję tu, tu jest zbyt niebezpiecznie. Jezu, czemu on tam nie oświetlił? To jest nienormalny człowiek. Dobra, czekajcie, cofamy się z powrotem. I widzicie, nigdzie nie mogę uciec, ale jestem sam na serwerze, to czemu ja nie idę spać? Jezu. Na, na starość to, to, to mózg przestaje pracować jakoś tak normalnie. Więc dobra, lecimy, lecimy się wkimnąć, bo nie ma to tamto, trzeba, prawda, yy, uciąć komara od czasu do czasu, a dawno nie spałem, nie pamiętam w sumie kiedy. A to łóżko tam piknie zaścielone, tak, Jezu, ale super. Dobra, w każdym razie słuchajcie, ponieważ tak, ja sobie już w kimę lecę, ale powiedzi-, ale zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, że yy, skoro już kradnę ten kanał, to przynajmniej pozwolę mu korzystać z tego, że ma Szczypson Plusa, więc jak chcecie oglądać dalej Szczypsona, to zapraszam was bardzo serdecznie na jego kanał Szczypson Plus, ponieważ on tam se robi Amonga, nie? O Jezu, mam strzałę w głowie. Jezu, jak boli. Dobra, nieważne. W każdym razie wbijcie tam, zobaczcie, prawda, jak ten, jak on sobie tam w tego Amonga gra, bo to jest bardzo ważne. Ja oczywiście jeszcze nie kończę odcinka, <laughs> nie, nie, tak łatwo. Ja jeszcze bym jakiegoś pranka tu zrobił najchętniej, bo to w sumie lubię takie rzeczy robić. Dobra, <clears throat> idziemy tutaj pranka jakiegoś strzelić. Już tu nie powinno być nikogo. Jest... O Jezu, dlaczego mnie tu wszyscy tak torturują? Yeah. Dlaczego? Dlaczego ty mi takie rzeczy robisz? Dobra, będę to murował kiedy indziej, ale nie... Dobra, pranka idziemy robić. Idziemy pranka robić, nie ma czasu teraz. Dobra, pierwszy prank, uwaga, ja jestem słaby w prankach, nie będę ukrywał. Kiedyś, kiedyś byłem lepszy, teraz już nie, to pierwszy prank za nami. Dobra, lecimy dalej, zrobić kilka pranków. Fajnych, jakichś takich, yy, prawda, nikogo mu nie, nie, szko- nie szkodzących, nieszkodliwych, prawda. Ała! Zapomniałem o tym, że tutaj kaktusy rosną, najgorsze. Dobra, lecimy tu, lecimy tu, ja bym... O, do Milki, do Milki jakiś prank zrobić za to, że mnie tu ściągnęła. To jest idealny pomysł, to jest idealne. Dobra. Idę do Milki, zobaczymy jaki on, jaki tam prank może by było strzelić. Nie wiem, tak myślę, myślę nad tym, co zrobić z tym piaskiem, że go mam. No i przychodzi mi tylko za mur. O, ja wiem, co zrobimy, tylko to już jest zmienione. Ale żeby było, że zrobiłem, to jeszcze raz to napiszę. Domek.
Flaka. Pozdro. Od starego. Oj, czekajcie. Starego S. O, idealnie, idealnie. Nie wiem, na co ten wieniec jej tu, kurczę. Bez sensu to jest. Dobra, czekajcie. O, pod choinką zostawimy jej kapkę piachu. <laughs> Dobry, dobry plan, co ni. I o, gitarę jej przestawimy. Co, co jeszcze jest jakaś man-, mandolina, nie wiem co to jest. Znaczy gitara normalnie niby pisze, ale dobra, czekajcie. O, tu na pewno by jej nie trzymała, na sto procent. Dobra, o, jaki fajny renifer. Dobra, to też jest jeden z pranków, biorę go do siebie. Za zbyt fajny renifer jest. Muszę go mieć u siebie. Dobra, czekajcie, lecimy z powrotem. E, pie-, prank zrobiony. Ja się nie znam na prankach, nie wiem. Kochani widzowie, piszcie mi pomysły na jakie pranki. Może kogoś sprankujemy tu jakoś fajnie, czy coś tam. No i przede wszystkim tak. Ja oczywiście obiecuję, że oddam ten kanał prędzej czy później Szczypsonowi. Nie wiem kiedy, może jutro, może nie. To się wszystko zobaczy, to się wszystko okaże. Ale jeżeli chcecie, żebym oddał mu go szybciej, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No ale mam nadzieję, że, prawda, starego Szczypsona to też byście chętnie pooglądali, bo... Bo Jezu, jak ja dawno nie rozmawiałem do ludzi. Bardzo dawno, bardzo... O Jezu, ten mnie otruł. Teraz tak to widzę. Dobra, idziemy sobie odłożyć tego reniferka, bo zawsze chciałem takiego reniferka mieć u siebie. Więc tutaj teraz, prawda, idealne miejsce jest dla niego. Dobra, halo, halo. Renifer... O nie, tu nie możemy go dać. Tu jest jakiś... Przed piecem jeszcze mi się spoli. Dobra, czekajcie, tu. O! Idealny reniferek. No coś pięknego. Coś pięknego, aż bym, kurczę... Aż bym sobie jeszcze jednego takiego kupił, żeby sobie tu stały dwa takie, o. Do, nieważne, w każdym, o, to muszę zamknąć, bo tutaj jak on by się zorientował, to... A, on i tak już wie. Dobra, nieważne. No, nie muszę tego zamykać. Nieważne, w każdym razie, słuchajcie. Sytuacja wygląda tak, podsumowując całe, prawda, dzisiejsze z-, zajście. Ja troszkę się stresuję, bo dawno nie wy-, występowałem przed ludźmi. Ale, ale prawda, jeżeli chcecie więcej odcinków mnie, mnie jako, prawda, s-, y, prawda, starego Szczypsona, to, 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 to łapka w górę, prawda, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. E, oczywiście, jak wam się to nie będzie podobało, no to oddam mu kanał, no przecież nie będę tu na siłę nic robił, nie? Ale mam nadzieję, że będziecie chcieli jeszcze ze mną spędzić kilka, prawda, prawda, miłych chwil. Więc trzymcie się, niech was, prawda, Bóg błogosławi, trzymajcie się, na razie, pa pa!